się to też bardzo kojarzy, no bo jest tutaj motyw, motyw zbrodni i kary, no to ze zbrodnią i karą Dostojewskiego, tak? No i powiedziałbym, że tam można też powiedzieć, że jest pycha, ale tak jak Raskolnikow ma bardziej taką, znowu tak jak też wspomniałeś o, o Faustie, o, o tym, co zresztą tu jest powiedziane, że ten, kto wzleciał najwyżej, czyli Lucyfer, ten noso, noszący światło, upadł najmocniej, tak? I to jest takie też symboliczne do tego, co robi Makbet, że chciał tak bardzo wysoko wznieść, więc jego upadek też jest potężny, no i no ma taką racjonalistyczną pychę, nie?
Mm. Tak.
Że jak on to wszystko przekmini, że przecież kalkulując, no to ta pani jest taka zła, więc w zasadzie to się opłaca ją zabić, bo i tak ona denerwuje ludzi, dlatego, a w zasadzie efekt jego jest taki sam, no bo on też zabija to i od razu traci kontrolę nad własną psychiką, też śni rzeczy i zaczyna tam mówić, pyta się tam, zdaje się wtedy właśnie Razumichina, co ja tam mówiłem, kiedy byłem w tej maglinie, albo kiedy tam, albo czy coś tam mówiłem przez sen, a ty ciągle coś tam pletłeś o jakiejś skarpetce czy o jakiejś kieszeni, nie, nie pamiętam teraz jak to było, ale chodziło o to, że on tam jeszcze miał chyba sakiewkę z tymi pieniędzmi i dlatego, yy, dlatego o tym wspominał. Yy, albo, albo może ruminował nad tym, gdzie zostawił te rzeczy. Już nie pamiętam dokładnie, ale to nawet nie ma znaczenia, co dokładnie mówił, ale znowu jest też ten motyw snu i yy, tego, że we śnie pojawia się mu yy, tak jak u Lady Macbeth, czy u tych wizji, można powiedzieć nawet <coughs> Macbeta, jakiegoś rodzaju przetwarzanie tej sytuacji cały czas, tak? I on nie, nie ma panowania nad sobą, ale pycha jest trochę inna, bo tutaj mamy taką pychę, można powiedzieć, spełniania potrzeb po prostu.
Tak.
Chce więcej się najeść tej władzy, na takiej zasadzie władzy tego, nie wiem, męstwa, yy, takiego zaszczytu tytułowego, a Raskolnikow, no co prawda to też jest, też jest to u niego, ale też yy, właśnie ta, ta rozumowa, jakie to on nie jest inteligentny, że, że to przemyśli. Jak ty oceniasz wśród tych wszystkich mm, mm, dzieł, które ukazują ten motyw zbrodni i kary, gdzie się to plasuje? Czy jakiś dla ciebie jest twój ulubiony, y, który najbardziej się y, widzisz, jak się odgrywa w rzeczywistości, co najczęściej spotykasz może?
Mo, ale masz na myśli...
Tak ogólnie, jak chcesz, porównaj te różne motywy z pychą i, i, i sięganiem.
Nie skończyłeś portretu Doriana Graya jeszcze?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie, okej, to, to nie mówię.
Okej.
Ale to by można było ładnie się odnieść do tego. Gdzie jeszcze pojawia się motyw pychy?
Ojejku. Zadałeś mi dobre pytanie.
No nie, nie musi być, ale po, pomiędzy tym zbrodnią i karą, biblijnymi przypowieściami, yy, Lucyferem czy Mefistofelesem, tak? Jak pomiędzy nimi oceniasz te?
Makbeta, tak?
No.
No, na pewno to, co go wyróżnia, to to, że najpierw chce zrealizować przepowiednię, a potem stara się jej zaprzeczyć na pewien sposób. Biorąc pod uwagę to, że on wie, że to nie on będzie ojcem królów, więc wie, że to się skończy, ale to jest ten ciekawy fragment moim zdaniem.
Mhm.
I nie, nie pochyliliśmy się nad tym bardziej, ale zwróć uwagę, jak on ma tą refleksję, że po co on to wszystko zrobił, że na marne.
Mhm.
No bo to nie on będzie królem, to po nim nastąpią. On zdaje sobie sprawę w tym momencie, że do niego dzieci będą królami, ale mimo wszystko idzie dalej i posuwa się do coraz bardziej złych rzeczy. I mnie zastanawia, na dobrą sprawę, po co to robi wtedy już? Jaka jest jego motywacja? Jakby, nie wiem, czy dostrzegasz to, czy mówię, ale po co w ogóle on to robi? Jaki jest sens jego egzystencji w tym momencie?
Mhm.
Osiągnął władzę, ma wszystko, czego chce, ale dalej morduje.
Mhm.
I potem morduje, żeby samemu nie być zamordowanym. Więc coraz bardziej te mroczne, demoniczne siły przejmują nad nim kontrolę.
Mhm. Mhm. Rządzi piekłem.
No.
Mhm. No i nawet tam on nie chce słyszeć tych złych wieści, które mu przynoszą o tym lesie, nie? I tak dalej.
Tak.
Nie? O, o kłamstwo oskarża, nie? Trochę tak jak się mówi o Stalinie też, nie? Na przykład, że Stalin był taki paranoiczny, że nie można mu było przynosić złych wieści, bo on wtedy by zabił tego, kto przyniósł te złe wieści.
Mm. O. Boże. No tak. No właśnie. Komuniści. Na ile oni ten tryb działania, ten styl życia odgrywali. Ogólnie totalitarni wszyscy przywódcy na dobrą sprawę.
Tak.
Masz tam jakąś swoją wizję.
Mhm. No właśnie.
Odpowiednik tego, że wiedźmy do ciebie coś mówią.
Tak. Historyczną przepowiednię tego, że interpretacja rzeczywistości polega na tym, że klasa robotnicza musi obalić y, rządy burżuazji.
Tak, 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 dokładnie.
I no. I przecież to jest pisane w historii ludzkości, tak?
To jest
Jest taka przepowiednia, no.
tak, no.
Niesamowite, nie?
I Shakespeare to wszystko już odegrał. To jest przerażające, jak masz takie intelekty,
Mhm.
że oni to widzą wszystko i to na przyszłość już jest.
Mm. A ile razy może to się stało w przeszłości?
Oj. Ha.
W jakichś kartach historii, które po prostu zostały zapomniane, bo na przykład to królestwo było w takim, no przecież tak jak Związek Radziecki był w beznadziejnym stanie, no to po prostu jeżeli to się działo w jakichś mniejszych skalach, to one upadały, wszyscy umierali albo zostały przejmowane przez sąsiednie królestwa i ich historia została zapomniana, nie?
No.
I ile razy są podobne aluzje jakoś tam w piśmie, że jakieś y, królestwa upadają.
To jest cały czas. Jejku. I wiesz, jak masz na przykład Księgę Sędziów czy Królewską i tam są cały czas te opisy, że fałszywych bogów czczą.
Mhm. Mhm.
No to dla osoby, która jest bardziej świecka, dajmy na to, albo nie ma styczności z Pismem Świętym, to może się wydawać być trochę absurdalne. Jaki jest związek między tym, że król wyznaje Aszerę, Belzebuba, Bala, a tym, że jego królestwo się psuje?
Mhm. Mhm.
Przecież jaki ma związek to, że...
Mhm. Arbitralne przecież, to jest tylko po prostu ten Bóg, yy, pisał to gość, który wierzył w Boga Izraela, więc wiadomo, że napisał, że to jest zły Bóg do wyznawania.
Tak.
Bo no.
Na przykład. I może sobie pomyśleć na przykład, jaki ma znaczenie to, czy nasz prezydent jest ateistą, czy jest chrześcijaninem, na to, jak państwem na przykład zawiaduje.
Mhm.
No ale właśnie to wynika trochę z tego, że ludzie już nie potrafią rozumieć tych trochę archaicznych tekstów. No bo tu masz wizualne przedstawienie tego. Król, który jest personifikacją porządku w Królestwie Izraela, sam zaczyna wyznawać negatywne, zaczyna w zły sposób postępować. No i to jest na każdym poziomie królestwa potem odzwierciedlone.
Mhm.
Masz króla, który na przykład wybudował dwa złote cielce później. To jest takie echo do Eksodusu.
Mhm. Mhm.
Żeby szybciej ludzie mieli, żeby nie musieli iść do samego, jak jest ten podział Izraela na Królestwo Judy chyba i na Samarię. To żeby nie musieli iść do Królestwa Judy, tam gdzie jest świątynia, to wybudował złote cielce.
Mhm.
No i potem ludzie zaczynają wznosić tam jakieś świątyni na wzgórzach, tego typu rzeczy robić, żeby jeszcze bliżej mieli.
Mhm.
No i to postępuje, co nie? Więc ktoś, kto jakby czyta coś takiego, powinien raczej pomyśleć o tym, że kiedy władza królewska, która jest ucieleśnieniem tego wszystkiego, się dezintegruje, no to całe państwo się dezintegruje. I tak jak sobie myślę na przykład o współczesności, to będzie duży skok, myślę.
Mhm.
Jak masz problemy w rządzie, na przykład, że politycy są skorumpowani, nieprawi, kłamią, czy tego samego nie dostrzegasz w biznesie, na poziomie rodzinnym, na poziomie indywidualnym?
Mhm.
Jakby o taki aspekt tego mi chodzi. Nie wiem, czy rozumiesz, co mam na myśli.
Myślę, że myślę, że rozumiem. Znaczy to jest trudno nawet coś, coś dodać do tego, no bo nie wiem do końca, jak nawet to odnieść do Makbeta, no bo wiadomo, że takiej sytuacji może to my nie mamy, tak? Takiej skrajnej, ale to, co ty powiedziałeś, jest, jest dość oczywiste, że trendy są widoczne na każdym poziomie. Znaczy oczywiste to nie chcę ujmować temu, co powiedziałeś, ale wręcz jest takie, że nie trzeba nic dodawać. Po prostu przykłady niosą się same, tak? Jakiś rodzaj na przykład konsumpcjonizmu, tak? I tego, że widać to na poziomie jednostek, oczywiście widać tego, jak wyglądają domy w porównaniu do tego, jak wyglądały kiedyś, gdzie ludzie kładą priorytety, jak właśnie co kupujemy, co jest na półkach, co jest w reklamach, w telewizji, jak wyglądają seriale,
U. Tak.
jak wyglądają seriale, jak wyglądają filmy, właśnie to, o czym mówią politycy, jakie decyzje podejmują politycy względem czego, gdzie priorytet jest kładzony przy wymyślaniu, powiedzmy, ustawy. Nawet nie, nie, to nie trzeba jakby w, w, zarzucać to żadnemu konkre- żadnej konkretnej osobie, na żadnego polityka kłaść, bo po prostu dla każdego z nich będzie to też widoczne, albo może po prostu troszeczkę inny przykład, nie?
Mhm. Tak, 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 tak. No, takim animującym duchem, jeśli chodzi o Makbeta, na pewno jest korupcja przez władzę i chęć dążenia do niej.
Mhm. Mhm.
No i to jest na pewno coś uniwersalnego, co możemy dostrzec to w polityce, jak ktoś idzie, powiedzmy, z altruistycznymi powodami i przez system, w cudzysłowie, zostaje zmieniony nagle.
Mhm.
Albo jakich rzeczy by nie zrobił, żeby przejąć władzę. Oczywiście tu jest skrajny przykład, no bo on morduje niewinnych ludzi, dobrych ludzi.
Mhm. Mhm. Tak.
No ale powiedzmy bardziej codzienny przykład, no to jest oczernianie drugiego człowieka, zarzucanie mu nieprawdy, być może insynuowanie wydarzeń, jakie się nie odbyły, prowokowanie sytuacji, nagrywanie seks, seks taśm na przeciwnika politycznego, tego typu.
Mhm. Mhm.
Hmm.
Jest to oczywiście trochę lepsze niż zabijanie.
No i to jest ciekawe, właśnie też <clears throat> skoro Lady Macbeth wyrzeka się yy, takiej kobiecej matczynej yy, strony, yy, wszystko zaprzedaje aktualnej pozycji, nie?
Tak.
I, i temu stanowisku, które ma, które ma dostać. Nie, be, nie, mm, no nie będą mieli dzieci w pewnym sensie, tak? Jakby to jest samo w sobie już też, też symbolem braku jakiegoś odnawiania, przekazywania dalej, ale też z jej strony braku tych cech żeńskich, o których mówiłeś, jakichś opiekuńczych, troski i tak dalej. I mm, widać, że w jaki jest efekt, przedstawia Shakespeare bardzo właśnie tak obrazowo i symbolicznie takiego priorytetyzowa- priorytet, takiej priorytetyzacji, priory,
Ustalania priorytetów?
tak, takiego <laughs> ustalenia priorytetów yy, w jakichkolwiek strukturach, tak? To jest tak, można powiedzieć, analiza ten dramat tego problemu. I że to po prostu nie działa. I nie może działać.
Tak.
Nie może być władza na samym szczycie.
No tak, no tak. Co u ciebie słychać? Jeżeli podobał się tobie ten fragment, to kliknij tutaj, aby zobaczyć cały odcinek. I nie zapomnij o subskrypcji.